Nie no, nie no, żarełko to moje życie, a zupki to jeszcze, jeszcze bardziej, więc tutaj ocenimy sobie zupki polskie od 1 do 10, czyli 10 to jest takie B, pase, fuj. Więc zobaczymy, z iloma rzeczami się ze mną zgodzicie. Pieczarkowa, nie przepadam za pieczarkami i jeszcze ten makaron obrzydliwy. Ugh. Krem z białych warzyw. Średnio na jeża bym dała 8. Nie za bardzo przepadam za kremami. Jarzynowa. Nie jest źle, ale siódemeczka może być. Dobra, let's go, let's go. Krupnik. Oh my god! I nie tylko zupa. Nie no, akurat nie lubię. Nie, krupniczek lubię, ale tego drugiego nie lubię. Botwinka. Dobre. Ja mam taką creepy historię z botwinką, bo mama powiedziała: zjedz, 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 tam nic nie pływa, a okazało się, że pływa. I mi się już odechciało i ta, o matko, ta zupa teraz jest taka dla mnie, ale piątkę, bo botwinkę lubię, ale o Jezu. Koperkowa, chyba nie jadłam, szóstka. Tiru, tiru, chłodnik, nie lubię zup na zimno. Oh no, chyba że szczawiowa. Grzybowa, nie jest zła, ale wolę grzyby tylko w uszkach. Kapuśniak, lubię kwaśne rzeczy. Niech będzie trójka i tak jest dobrze. Na jedyneczkę proszę rosołek albo ogórkową. Ogórkowa, ogórkowa. Flaki. Kocham flaczki. Mniam, mniam, mniam. Kocham flaczki. Yes, good, good. A twój ranking jakby wyglądał? Daj znać. Jestem pewna, że większość osób da jedynkę na dziesiątkę. Ale to są najlepsze flaczki. Mua.